Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy naszych widzów kochanych.
Z, z miksem.
Witamy takim pięknym miksem.
Zdrapek po dyszce.
No, łączny koszt tutaj sześćdziesiąt złotych.
Na bogato.
Oj, bogato, bogato.
Oj, na, na bogato ci dała żonka.
<laughs> Kokosowa fortuna. Zodiak, jedna z nowości ostatnich. Gorączka złota, mega pensja, gruby cash, no i tutaj ekstra linie od Jarusia.
Gruby cash. No i ekstra linia od Jarusia.
Dobra, to najpierw zdrapiemy sobie te takie szybsze może, kochanie.
Tak, tu szukamy pliku i kokoska. Kokoska nie mieliśmy, co?
Nie, symbola takiego tutaj nie kojarzymy. Zobaczymy, jakie to będą nasze wygrane liczby. Zdrapka z numerem ósmym. I tutaj spróbujemy zdrapać te, te palmy na tych, na tych wyspach.
Jakie palmy, kokosy.
Tutaj, zobacz, tutaj na razie palmy.
A, palmy, dobra, no. Dobra.
<laughs>
Okej, nie, nie ogarnęłam, o co ci chodzi.
Już się zaczęło, już się zaczęło u nas.
No dobrze, dobrze, no.
<laughs> Małe niedogadanie, ale już ogarniamy. Mamy tak, trójeczkę, czternaście, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem i dwadzieścia osiem.
O, dwadzieścia osiem, piękna liczba.
Tak, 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 tak. Z chęcią ją tutaj zdrapiemy.
No.
Szósteczka na początku, następnie mamy dwanaście. O, jak blisko naszej trójki, ale o jeden za mało. trzydzieści dwa,
Mhm.
dwadzieścia trzy. Dobra, w pierwszym rządku nic.
Ale to nic.
Ale my szukamy dalej.
Oczywiście.
jedenaście, kochani, osiem,
Osiem.
jeden.
Jeden.
O, kochani, plik.
O! Elegancko.
Pięknie nam się tutaj plik zaprezentował, super.
Pięknie nam się zaprezentowało.
Kokoska nie mamy, ale mamy plik, wow.
No fajnie.
Zobacz, jak blisko czterdziestka. No kto wie, może jeszcze nam skoczy ten kokosek, co?
No i pewnie, no.
Ale to by było, jakbyśmy mieli dwa, dwa symbole w jednej zdrapuni.
Drap, drap. To by było super.
piętnaście. O, trójeczka, misiu, jaka ta kokosowa fortuna taka fajniusia.
O! Ajajaj.
Ajajaj, trzydzieści trzy.
Nie ma.
No, dwadzieścia siedem.
No. Blisko.
Oj, bardzo nam się podoba ta zdrapunia, bardzo.
Bardzo. Kupimy ją jeszcze?
trzydzieści osiem, dziewięć, dziewięć, jejku, mówię, osiem mamy tu, a tu mamy blisko trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden.
Jak będzie? Mylisz się, już mylisz się. trzydzieści jeden. Ale emocje.
Fajnie, fajnie, dwadzieścia cztery.
Ale super.
Oj, dwadzieścia sześć, tak, troszkę za nisko.
Oj, za nisko.
Oj, zobacz, jak tu blisko i dwadzieścia dziewięć blisko.
No ale kotek.
Ale zdrapunia, wow, jest i tak superancka. Zobaczcie, dyszka i trójeczka.
Dyszka i trzy. Dwie dyszki, super, elegancko.
Dwie dyszki, no. Subcio.
P,
O, zobacz, jakie symbole tutaj ma te kontrolne P.
P, P. No dobrze, dobrze.
Dobra, no to na początku, zobaczcie, ładnie.
Dwie dyszki, no ładnie.
Zaczęliśmy superancko. Teraz ziemia, tutaj mamy byk, panna, koziorożec.
Zodiaczek.
O, i, i widzę tutaj mój, mój, dałaś mi tutaj siódemeczkę mojego bądzika.
Mhm. Właśnie, dałam ci. Dałam. Ja jest, byłam ciekawa, czy zwrócisz uwagę na to, czy nie.
Czy, czy zauważysz? Zauważyłem, kochani, lecimy. Żółwik. W zodiaku żółwik, konik, chmurka, statek, miś, portek.
Mhm. Miś.
Ok, troszkę przesuniemy sobie. Sputnik, krab, naczynie, jednorożec, ziemia,
Mhm.
kotwica, planeta, syrena. No jeszcze kilka nam zostało.
Jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę, kochanie.
Lira, kompas, jeszcze cztery symbole.
Proszę cię, zdrap coś.
Teleskop, flaming, czaruj, czaruj, parasol, może w ostatnim, kochani, na samym dole w bądziku?
Proszę cię. No wątpię.
No U F O, U F O.
No, tak myślałam.
Tak nam przykro, tej zdrapuni się nie udało w tym odcineczku.
To nic, nie szukaj, bo to wiesz.
Ale mogę pokazać chociaż te dwa M C.
No dobrze. Dobrze.
No to teraz gorączka złota. Gorączka złota z numerem osiemnastym. I jedziemy, kochani, szukamy monetki oraz garnca. A zaczynamy tak, muszka, naszyjnik, pierścionek, no taki kształt jak ta monetka ma piękny, ale on tu nie wygrywa. Korona, autko, kluczyk, o, kluczyk do autka czy do drzwi, tulipan, o, rubinek, rubinek, szpilki, o i kuferek, zobacz, te dwa symbole wygrywają, ale w innej zdrapuni, w naszym uparciuszku.
Nie w tej. Ale mamy sentyment. Też, no nie. Tak. W naszym uparciuchu.
Wiśnie, trofeum.
Ale miło je zobaczyć, nie?
Tak, narty. Kwiatek. Prezencik. Biedroneczka, perfumy. Jeszcze trzy symbole tutaj. Gwiazdka. Słonko i różyczka. No tym razem też się nam nie popisała. Mamy tutaj, zobaczcie, E oraz H, a więc różne w gorączce.
Różne, różniste.
Okej, to co? Mega pensja.
Tak.
Mega pensja za dyszkę. Zdrapka z numerem dwudziestym drugim. No i tu będziemy szukali dwóch napisów mega pensji, aby wygrać tutaj główną nagrodę lub naszych wygrywających.
Mhm.
A jakie to będą te nasze, kochani? osiem, trzydzieści dwa, o, siedem, lubisz, trzydzieści sześć i jedenaście.
O, lubisz. Jedenaście.
No tak wszystkiego po trochu, dwudziestek nie mamy, widzę. A co nam tutaj da? <laughs> O, jest!
No, dwadzieścia cztery.
Oczywiście, wiadomo co będzie. <laughs> O, czterdziestek też nie mamy, kochani.
O, czterdziestek też nie mamy.
Tutaj mamy tak, trzydzieści dziewięć. No wiadomo, dwadzieścia pięć. O proszę, czterdzieści, no.
No tutaj to też wiadomo nie ma.
O, jest pierwszy, ale by było, jakbyśmy strzelili dwa.
O, jest pierwszy. Aj, aj, aj.
Ale by była zdrapunia. Czternastka.
Jeden.
Jedynka. Oj, bliziutko było.
Blisko.
trzydzieści trzy. trzydzieści cztery. No pomiędzy.
Ale jeszcze jest szansa.
Na razie skaczemy pomiędzy naszymi. Jeszcze mamy dwa rzędy, kochani. dwadzieścia siedem nie mamy. dwadzieścia jeden też.
Żadnej dwudziestki.
No przykro nam.
Też nie ma.
Szesnastka. Dziewięć blisko.
Nie ma.
Dwa niestety nie ma.
Nie ma.
Ostatni rządek. No tak, za, za wysoko.
Oj, tak to, to za wysoko.
Za, oj!
Oj, oj.
<laughs> Jeszcze nie, jeszcze nie.
Sześć też nie.
Sześć bliziutko. trzydzieści siedem nie.
Nie.
I trzynastka. No nie, nie, nie.
No pusto, pusto.
Tu się, tu się nam nie zgadza. Mamy różne, zobaczcie, G oraz D, czyli w mega pensji pusto. No dobra, gruby cash. Kolejna zdrapunia za dyszkę. Tu będziemy szukali świnki symbolu, może się trafi, może portfelik, tak?
Może, może.
Nie, to jest chyba ten klips do tych banknotów.
Klips taki, no, plikik, nie wiem, plik.
Chyba klipsik. Dobra, no to gruby cash, kochani. Lecimy. Zobaczmy, jakie, jakich, jakich liczb będziemy, będziemy szukać.
Mam ochotę na kawkę, wiesz?
Kawunia mówisz.
No, mam ochotę na kawkę.
Mhm.
Zaraz sobie zrobimy kawkę.
Kawunia. Po zdrapuniach trzydzieści dziewięć dwadzieścia sześć.
Tak.
Wy możecie sobie kawunię do naszego odcineczka wypić.
Wypić.
trzydzieści cztery, trzynaście i dwadzieścia dziewięć. Wysokie, co, misiu? Wysokie te nasze tu liczby. Oj, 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 poleciałem, poleciałem.
Oj, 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 ale... No bo tu wyczuć, nie? Tak ciężko czasami.
Zobacz, zobacz, jak z tym nadrukiem tutaj troszkę nie trafili. No i nie trafiamy na razie naszych, blisko tu było dwadzieścia.
O, twoja siódemeczka.
A, mój bądzik, ale jego nie mam.
trzydzieści siedem nie ma.
trzydzieści siedem. Dobra, czyli gdzieś tu wysoko teraz trzeba polować. dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć blisko.
Obok.
Obok czternaście, dwadzieścia trzy i w drugim rzędzie kończymy na szesnastce.
szesnaście.
Dobra. Żeby, oj, żeby tu nie wykreślić tych wygranych od razu. sześć, pięć, no takich niziutkich to my nie mamy właśnie.
Sześć. Pięć. Nie mamy takich niskich. Jedenaście.
jedenaście, trzydzieści osiem blisko, dziewiętnaście, gdzie?
Obok. Dziewiętnaście. Mamy dwadzieścia dziewięć.
Tu jest, tu jest, zobacz, aj, koło naszej trzynastki trafiłem.
Dwanaście. Nie mamy.
Tak, trójka teraz.
trzydzieści sześć, nie.
Nie.
Nie nasza. dwadzieścia siedem, ale dużo tych obok.
Obok.
No to co, może symbol?
Tych boczków to słuchaj, yy, bardzo dużo.
No nie, ani symbolu, kochani, też, ani... O, tu będą chyba, zobaczcie.
O, L, O, L, O.
L O. Elo, elo. Zdrapunio, żegnamy elo, elo. <laughs> I jeszcze mamy ekstra linię od Jarusia, który przywiózł nam zdrapunię z zachodniopomorskiego. Tam były te niebieskie, czy tam jak ktoś woli zielone.
Zielono-niebieskie.
Tak, takie kolorowe.
Tak.
dwadzieścia trzy numerek z zdrapuni. W połowie przygotowana. Linii się jeszcze nam nie utworzyły. Żadna linia.
No nie, jest blisko, jest blisko.
Więc jedziemy kolejne dwa, dwa symbole.
Klapki i słonik.
I słonik, dobra. Klapeczki, klapeczki, słonik na zielonym. Tu już go mam, dorwałem go, już go tutaj drapiemy. Klapeczki czy są? Słonik tylko jeden, a klapeczek w ogóle. No w ogóle. Zaczynamy tak, tak troszkę słabiutko.
Tak, yy, tak skromnie powiedziałabym.
Skromnie, tak. Podkowa i piłka teraz, kochani.
Piłka jest.
Jest, zobaczcie tutaj w niebieskim. Piłeczka, tu w zielonym. Jest piłeczka.
Podkowę masz.
Podkowę mam w różowym. No, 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 fajnie. No w tych ekstra liniach od Jarusia jeszcze nic nie mieliśmy. A więc no czekamy, czekamy z niecierpliwością, czy coś nam tu wpadnie. Piłeczka, dobra.
Mhm.
I kolejne dwa symbole. Słoneczko i okularki.
Słońce, okulary.
Dobra, okularki już tu widzę przy balonach. Tak. Okularki i słoneczko.
Masz okularki.
E, poczekaj, poczekaj, tu dopiero, tak?
Tak.
Na fiolecie. Mam okularki.
I słoneczko.
I słoneczko gdzie?
Ale ja nie widzę.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Nie, nie ma.
Malutko, malutko, kolejny raz malutko. Może kolejne symbole będą bardziej łaskawe.
E, rowerek i parasol.
Parasol i rowerek, ale tak od góry, od góry. Tu, na zielonym sypnęło troszkę. Tu, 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 zobaczcie, mamy. Jest parasol na fiolecie. O, w jednej linii, zobacz.
Super.
Kochanie.
Bardzo ładnie.
<laughs> Pięknie.
I tu.
O, i jeszcze mamy, zobaczcie, na niebieskiej parasolkę. No i rowerek. O, jak tu ładnie się nam otworzy. W żółtym.
No ładnie, ładnie.
Pięknie. Okej. No i jeszcze kilka symboli jest. Oby nie było pustych przelotów, bo to wiadomo. Szansa nam ucieka. Cytrynka i serduszko. Cytrynka i serduszko. Już tu serduszko widzimy. Na niebieskim.
Serduszko.
Tu na fiolecie.
Jest na fiolecie serduszko. Czekajcie, bo mi się tutaj mój patyczek troszkę omsknął. Jest w niebieskim.
Ale cytrynki nie było.
Nie było cytrynki. No najgorsze są te pustaczki, tak? Żeby to było jak w owocówce, że każdy symbol jest, to by było fajnie.
Oj, czapki to ja nie kojarzę.
Czapka albo gwiazdeczka. No zobaczcie, no gwiazdeczka nam się pokazuje, ale tu już został nam jeden symbol, czyli ona nam nie pomoże w linii. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. Uuu, zobaczcie jak malutko, malutko.
Czapki nie ma, no.
No i teraz ten ostatni symbol, kochani. E, korona.
Korona. Korone były.
Korony, korona jest, ale czy koronka nam tutaj coś pomoże?
Korone były.
Na razie nic, nic, nic. Na fiolecie mamy jedno. No i wychodzi nam na to, że chyba kolejna pusta z tego zachodniopomorskiego.
Pusta.
Co jest? L F E.
L F E.
No niestety, ta ekstralinia się nie popisała. Wiele zdrapuniek się nie popisało, chociaż jedna fajnie, jedna chociaż fajnie wskoczyła.
Ale jedna nam coś dała na pomnożenie, tak.
Ta pierwsza akurat, kokosowa fortuna. My się cieszymy, że na pomnożenie wpadło.
Jest i plik, i liczba, więc super.
Był plik. My się bardzo cieszymy. Wam życzymy miłego dzionka. Może wypijecie pyszną kawusię.
Oczywiście uśmiechu na twarzy, a my idziemy robić kawkę i pić kawkę.
A my idziemy. My idziemy i wypijemy sobie kawusię z okazji tej oto kokosowej fortunki.
Tak.
A, buziaczki, pa pa!
Buziaki pozdrawiamy. Poz- pozdrawiamy. Buziaki, pa.